Siemanko moi drodzy, ja jestem TeRniZ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś wam przedstawię trzy nowe informacje, a mianowicie o Kruszwilu, o Team X oraz o Frizie. Zostawcie tutaj łapkę w górę, wbijmy tutaj trzy tysiące, a będę zadowolony. Nowe informacje możecie mi podsyłać na mojego Instagrama, Seba Podłoga TeRniZ, w wiadomości prywatnej, na D M-ach oraz moi drodzy, na samym końcu pozdrawiam nowych wspierających oraz donatorów, także teraz zaczynamy z odcinkiem. Zapraszam do oglądania. A zaczniemy sobie oczywiście od sprawy Kruszwila oraz Megakota. Jeśli oglądaliście moje poprzednie odcinki albo byliście na live'ach Kruszwila, no to wiecie idealnie, że Kruszwil oraz Megakot byli przez pewien czas w nieporozumieniu, z tego względu, że Kruszwil na live'ach oskarżał Megakota, że, że jest on fałszywą osobą, ponieważ nagrywał z kamerzystą oraz coś tam gadał na Kruszwila. Kruszwil oraz Megakot sobie wyjaśnili tą sprawę, no i zobaczcie sobie teraz shota z live'a Kruszwila.
Pozdro Kruszwil, mega kocik cię pozdrowi na Instagramie. Wiem, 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 wiem.
Widzieliśmy, widzieliśmy.
No, me- mega kocik jest y, jaki jest, ale, ale coś się tam do nas odzywał i generalnie jakoś się tam dogadaliśmy.
Mega kocikiem.
Powiedział, jak wyglądała sytuacja z kamerzystą, no i, no i generalnie no, zmienił mój punkt postrzegania na tą e, sprawę.
Tak, także.
Delikatnie. No, aczkolwiek najlepiej by było, jakby po prostu nie grał w tych filmach, bo sam sobie popsuł dużo wśród, e, w oczach ludzi.
Drogi widzu, wielkimi krokami zbliżamy się do stu tysięcy subskrypcji, także zasubskrybuj ten kanał, damy radę wbić do końca roku sto tysięcy. Teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do drugiej sprawy, a mianowicie Team X i taka mini jakby drama między Moniką z nowego Teamu X oraz Fagatą. A moi drodzy, o co chodzi? Wczoraj Monika na swojego Instagrama wrzuciła takie zdjęcie, nie byłoby nic w tym dziwnego, zdjęcie jak zdjęcie, tylko moi drodzy, Fagata powiedziała na swoim Instastory, że takie samo zdjęcie właśnie wrzuciła ona. No i ewidentnie widać, że jest to albo inspiracja, albo po prostu zwykłe kopiarstwo.
Chodzi mi tutaj tylko jakby o marynarkę, tylko ogólnie cały outfit i w ogóle, no ale nieważne. Ja tak też byłam na imprezie, na której ona też była.
Co jak co, ale tutaj muszę się zgodzić z Fagatą, ponieważ cały ten styl oraz strój wygląda tak samo, także tutaj naprawdę Fagata ma rację. Ale to nie wszystko, ponieważ jeśli pamiętacie film Teamu X, na którym wystąpił Stewart, było to siódmego stycznia, kiedy mu zrobili niespodziankę z okazji urodzin i tam zaprosili różnych influencerów, aby po prostu się nagrali i złożyli Stewartowi życzenia, a właśnie Fagaty, która była naprawdę blisko ze Stewartem, nie zaprosili. No i właśnie oto również cały dym.
Nie wiem, tak słabo mm, inspirować się osobą, której ogólnie chyba nie lubicie, ponieważ nie zaprosiliście mnie na filmik z życzeniami dla Stu, z którym mam super kontakt.
Ale co ja tam wiem, no nie? <laughs>
Napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, co sądzicie o tej akcji, po której stronie jesteście, czy Fagata ma według was rację, czy może nie. A teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie do Friza oraz jego dwóch kanałów. Dobrze, moi drodzy, a więc przechodzimy do kolejnego tematu, a mianowicie stary kanał Friza z dwa tysiące czternastego roku. Także w przeglądarkę YouTube'a sobie wpisujemy frizoluszek dwa, no i mamy, moi drodzy, stary kanał, ma on niecałe siedem tysięcy subskrypcji. Skąd wiemy, że jest to prawdziwy kanał Friza, a nie jakaś podróba? Moi drodzy, gdy wejdziemy sobie na najstarszy film, który jest właśnie z dwa tysiące czternastego roku, no końcówka dwa tysiące czternastego, to, moi drodzy, ban na YouTubach i nowy kanał, tak się film nazywa, e, to możemy zobaczyć komentarz od prawdziwego Friza, nawet mam tutaj weryfikację. Jaki ban? Przecież ja tu jestem. Moi drodzy, ogólnie tutaj chodziło o to, że na starym kanale Friz dostał jakiegoś bana. Na pewno zapytacie, na jakim kanale był ten ban. Na aktualnym kanale Friza, który ma aktualnie ponad cztery miliony subskrypcji. I był to ban niesłuszny, ponieważ również Nitrowi, te, z tego co właśnie tutaj mówił Friz, również zbanowali wtedy kanał, usunęli mu całkowicie, ponieważ był to jakiś błąd i te kanały po prostu usuwał zwykły bot, który był najprawdopodobniej źle napisany, no i bez żadnego powodu usuwał kanały, nawet większe czy mniejsze, ale spokojnie po jakimś czasie wtedy wszystkie kanały wróciły, jak możemy tutaj zobaczyć na kolejny film Friza. Udało się, odzyskaliśmy kanał. Tutaj jest różnica ilu?
Y, udostępnić jakoś ten filmik, nie wiem, no zlajkować, jeżeli...
Ten był dwudziestego siódmego grudnia, a ten kolejny
Tak dokładnie, słuchajcie, dostałem unbana na moim kanale.
trzydziestego grudnia. No to zaledwie trzy dni różnicy, także ci chłopaki mieli naprawdę dużego farta, że w tak szybkim czasie udało im się odzyskać kanały. Nie wiem, po jakim czasie akurat Nitro odzyskał kanał, ale Friz akurat te w trzy dni, także jest całkiem spoko. Kolejne filmy, jakie Friz dodał na ten kanał, no to Słaby Sylwester w Krakowie, Tańczący Dziadek, a zobaczmy sobie to. No dobra. E, tutaj mamy Opening Razer, to jest co to jest?
Więc ta, ta podkładka jest bardzo dobra, bo w mojej podkładce musiałem mieć dużo D P I i
A, dobra, to jest podkładka, czyli Friz po prostu zrobił tutaj e, unboxing oraz recenzję podkładki. No i ostatni film na tym kanale to był mianowicie jakiś shot paszy bicepsa, także Friz również był shoterem <laughs> przez jakiś czas. Także moi drodzy, potraktujcie to jaką ciekawostkę, ponieważ ten kanał raczej na pewno nie będzie już więcej użytkowany, Friz raczej o nim zapomniał. I możemy jeszcze zobaczyć główny kanał, koszulki, Facebook Asks. W ogóle zobaczmy, czy działa link do koszulek. Okej. O kurczę, cały czas działa sklep. Jestem w ogóle ciekawy, czy można jeszcze taką koszulkę zamówić. Nie wiem, nie będę nawet próbował, ale faktycznie są koszulki, można je zobaczyć, ale czy kupić? Nie mam pojęcia. Zobaczcie nawet na to, mamy tutaj nadruk na koszulce, że niby jest to podpis Friza, także również ciekawe, i mamy akurat potwierdzenie, że jest to faktycznie sklep Friza. Teraz pokażę wam drugi kanał Friza, który jest również ciekawy, a żeby go znaleźć, to po prostu wchodzimy sobie na kanał główny Friza, e, przechodzimy w zakładkę kanały, subskrypcje No i teraz w subskrypcji szukamy kanału pod tytułem Friz i takie czarno-białe zdjęcie. O właśnie, moi drodzy, spójrzcie na to, mamy tutaj kanał Friz, prawie pięć tysięcy subskrypcji. Wchodzimy na ten kanał i zobaczcie, moi drodzy, mamy tutaj Frizoluszek oraz na dole mamy e, ten słynny film z tapetą na komputerze Friza, e, tylko że niestety muszę wam ją zablurować z tego względu, że, że właśnie po wejściu na ten film Friza e, możemy zobaczyć, że ma on tutaj ograniczenia wiekowe. Także, moi drodzy, posłuchajcie sobie pierwsze kilka sekund tego filmu, gdzie jeszcze tej tapety nie widać, no a później po prostu będziecie mogli sobie sami zobaczyć z linku w opisie.
Cześć, tu Friz, słuchajcie, witam was bardzo serdecznie. Jak widzicie, siedzę sobie tutaj przy komputerze i
Ale zobaczcie, moi drodzy, jaką Friz tutaj miał fryzurę. Totalnie inną. Lecimy dalej.
będę grał, będę grał, w co będę grał, to właśnie dzisiaj chciałem wam powiedzieć.
O! I tutaj jest właśnie ta tapeta.
To chciałem w sumie z wami przedyskutować po części też i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na pewno co będzie na tym kanale, to
Dobrze, moi drodzy, przez cały filmik jest właśnie ta tapeta, także całość sobie obejrzycie sami na pewno. Także, moi drodzy, z tego kanału, czy coś tu jeszcze jest? E, tutaj jest pusto, tutaj mamy jedynie e, kanały, czyli e, polecane kanały, czyli Karol Friz Wiśniewski oraz kanał, to jest właśnie kanał gamingowy, to był kanał gamingowy, kanał główny, fanpage, Burzy Koszulki, Insta oraz live. Live to najprawdopodobniej będzie Twitch. Dokładnie tak, Friz robił live na Twitchu wtedy, ale niestety już ten kanał nie istnieje. No dobrze, moi drodzy, a więc teraz sobie przechodzimy do nowych wspierających oraz donatorów. A mianowicie oto oni. Podłoga X Q L C, podłoga YouTube, Kubuś P oraz donatorzy Alix czterdzieści cztery, Karix V V siedemdziesiąt Official As oraz Wiciu. Bardzo wszystkim dziękuję, serdecznie was pozdrawiam, a jeśli ktoś z was, moi drodzy, chciałby zrobić to samo i zostać tutaj pozdrowiony na odcinku, to możecie albo wysłać donate'a, albo wesłać kanał, w którym każda osoba się tutaj pojawi i zostanie pozdrowiona. Także to tyle, no i teraz kończymy. Do następnego filmu, cześć!